Witamy bardzo gorąco i serdecznie na pokazie filmu Tajemnica Westerplatte, tutaj w Gnieźnie. Przyjechaliśmy do Państwa ze względu na naszego przyjaciela Mariusza Borowiaka. Na podstawie książki Mariusza właśnie powstał ten film.
Pierwszy raz w Gnieźnie?
Nie, nie, to nie jest mój pierwszy raz, ale tak na dłużej, żeby pozwiedzać, to jeszcze nie byłem.
Miał pan szczęście do historyków?
No koniec końców tak, i to spore, bo współpracowałem z no niemalże gnieźnianinem, czyli Mariuszem Borowiakiem, twórcą książki, autorem książki Westerplatte w obronie prawdy. No i na podstawie tej jego właśnie, tego opracowania stworzyłem scenariusz filmu fabularnego. Później miałem kontakt również z tak wielkimi tuzami historii, jak na przykład pan profesor Nałęcz, Baliszewski.
A jeżeli chodzi o nauczycieli?
Moich nauczycieli w szkole, ja z historii miałem piątkę. Ja myślę, że uczono mnie tak samo jak wszystkich nas. Tu nie było żadnego wyjątku. W związku z tym w Katyniu Polaków zabili Niemcy, a na Westerplatte major Sucharski przez 7 dni odbijał szablą pociski ze Szlezwiga-Holsteina. Także no to akurat mamy przerobione wszyscy z mojego pokolenia, tak? No teraz to się troszkę zmienia na szczęście.
A tą historię odnośnie Westerplatte to po raz pierwszy pan się dowiedział z książki Mariusza Borowiaka?
Nie, po raz pierwszy to był bodajże rok 2004. Przeczytałem o tym w jednym z tygodników ogólnopolskich, ale tam poruszano tą nową historię Westerplatte jakby przez pryzmat książki Mariusza. Czyli dowiedziałem się o jego książce na początku, a ponieważ nie jest to człowiek anonimowy i łatwo jest go odnaleźć, to skontaktowałem się z nim. Zaczęliśmy mailować, wymieniać spostrzeżenia.
A przy scenariuszu Mariusz Borowiak brał udział?
Nie, dlatego że Mariusz nie jest... Jednak co innego jest książka historyczna, która opowiada nam o jakichś faktach, a co innego jest książka, scenariusz filmu fabularnego, gdzie cała struktura myślowa jest oparta na emocjach. Oczywiście ramy muszą być, jeśli to ma być film historyczny, muszą być zgodne z prawdą. Natomiast całość przekazu idzie poprzez emocje. Więc tutaj Mariusz w tej kwestii jakby no nie czuł się na siłach, żeby z nami to razem wspólnie od tej strony dotykać. Natomiast jeśli chodzi o fakty historyczne, on ten scenariusz otrzymał oczywiście w odpowiednim momencie i mógł się do tego odnieść i jakby wyrazić swoje zdanie na temat pewnych niedociągnięć, tudzież pewnych innego sposobu przedstawienia niż on, powiedzmy, ma wiedzę historyczną.
Jak pan wytrzymywał przez 4 lata, bo jakby nie było, około 4 lat trwała produkcja filmu, jak pan wytrzymywał z aktorami, no i w drugą stronę, jak oni z panem pewnie wytrzymywali.
Znaczy, miałem tę przyjemność, że pracowałem naprawdę z fantastycznymi ludźmi. Począwszy od wybitnych polskich twórców filmowych oscarowych, Kaczmarek Jan,
A jak pan to zrobił, że pan ich namówił do tego?
muzyka. Ja myślę, że to temat zrobił. Ja myślę, że temat na tyle ważny, scenariusz na tyle dobry i odważny, jak odkrywczy w tamtym momencie, bo dziś to już oczywiście nic odkrywczego w tym nie ma, bośmy już to przerobili wszyscy 10 razy.
I odważny.
Natomiast w pierwszym momencie, kiedy się pojawiła ta historia, to było zaskoczenie i przypuszczam, że to wszystko zadziałało i zagrało na korzyść tego, że miałem możliwość pracować z tak wspaniałymi ludźmi. Bo to nie tylko Kaczmarek, to nie tylko Starski, ale przecież i cała plejada najwybitniejszych polskich aktorów. Począwszy od Jana Englerta, skończywszy na
Top dziesiątka.
Michale Żebrowskim, wybitnym polskim aktorze. No.
Czy pan uważa, że nauczyciele są przygotowani do nauczycieli historii?
Oczywiście, że tak, dlatego że my we współpracy z Narodowym Centrum Kultury stworzyliśmy przewodnik dla nauczycieli. Jest to rzecz naprawdę wspaniała, dlatego że tam jest opracowanych 7 lekcji historii na 7 różnych lekcji.
Całe scenariusze.
Całe scenariusze lekcji ze wszystkimi rozpisaniami, pytaniami, odpowiedziami i sposobem pokierowania młodych ludzi.
No to zawodowo.
I to jest naprawdę bardzo profesjonalna rzecz. W związku z tym wszyscy nauczyciele, no nie słyszałem o jakimś wyjątku wręcz, którzy by się spotkali z tym materiałem, wychodzą z założenia, że to jest film warty obejrzenia i stąd tak duża publiczność młodzieżowa, szkolna na naszym filmie również. Ale powiem ciekawostkę, dlatego że nasz film ma tę wspaniałą zaletę, że on potrafi przyciągnąć ludzi do kina, tych, którzy od lat w kinie w Polsce nie byli. Ja dostaję sygnały od osób bardzo starych, no już leciwych,
Którzy znają historię, tak.
naszych babci niemalże, tak, Którzy znając tą poprzednią historię, mając wiedzę tutaj z prasy na temat tego, co się wokół tego filmu działo, chcą ten film zobaczyć. I oczywiście później mówią, no pięknie, wspaniale, trzeba dużo jak najwięcej dzieci sprowadzić, bo to jest naprawdę pokaźnej miary lekcja historii i opowiedziana w sposób zajmujący, ciekawy, także przez 2 godziny nikt się nie nudzi.
Ale w sumie film jest no, nie do końca poprawny politycznie, bo jeśli pan minister Nowak robi pewne zagrywki i powiedzmy politycznie,
Film jest niepoprawny, przepraszam, że wchodzę w słowo, film jest niepoprawny politycznie tylko z jednego powodu. Mianowicie on nie udziela konkretnej odpowiedzi na temat, kto miał rację. Nie staje po żadnej ze stron. On nie mówi, major Sucharski chcąc poddać placówkę miał rację. Ten film nie mówi również, że kapitan Dąbrowski chcąc walczyć do ostatniej kropli krwi miał rację. I to jest troszkę niewygodne, dlatego że łatwiej jest się ustawić politycznie, patrząc z perspektywy jednej czy drugiej, kiedy film jednoznacznie się opowiadał. Wtedy wiadomo, albo walimy w czambuł, bo to nie jest nasze, albo chwalimy, bo to jest całkowicie nasze. A tu nagle dostaliśmy coś i wszedł film do kina, który mówi nie, sam się zastanów, sam sobie odpowiedz we własnym sercu. Ja nie mam prawa, bo ja sam osobiście nie wiem, która z tych postaw jest mi bliższa, tak? Czy postawa majora Sucharskiego, czy postawa kapitana Dąbrowskiego.
zawsze widz ma wybór.
Idź do kina, wybierz sam.
Odnośnie tych efektów, które są takie troszeczkę plastikowe. To jest kwestia budżetu, czy to jest kwestia czego? Choćby kwestia tego nalotu, który tam jest, on jest taki, bym powiedział, no nie żebym krytykował, ale po prostu no, zwróciłem na to uwagę,
Znaczy, nie podzielam pana zdania, dlatego że jeśli chodzi o nalot sztukasów, to pana zaskoczę. On jest odwzorowany dokładnie z filmu dokumentalnego. Samoloty prawdziwe z dokumentu są podmienione na wygenerowane komputerowo, więc ruch, kinetyka i sposób jakby przedstawienia tego wszystkiego jest dokładnie odwzorowany jeden do jednego i tutaj nie ma żadnej ściemy. Natomiast, no wie pan, to jest kwestia też pewnego odbioru percepcji, tak? Jeżeli pójdziemy dzisiaj na przykład na Godzillę z lat 70., która nas wtedy szokowała i która powodowała, że myśmy byli wciśnięci w fotel w kinie, dzisiaj ten film jest nie do zniesienia.
która nas wtedy szokowała, to dzisiaj to jest fotel.
Percepcja się zmienia i teraz też zależy, kto ma jaką percepcję. Wie pan, z czym przed chwilą się spotkał i z czym przychodzi do kina. Ten, który siedział przed chwilą na komputerze i zagrał w parę gier i przyjdzie na ten film, powie wow, odwzorowanie fantastyczne, tak? A ten, który będzie siedział na lotnisku Okęcie i patrzył na startujące samoloty, zobaczy tu, powie, no troszkę inaczej to wygląda, więc to jest kwestia percepcji też, także
A proszę mi powiedzieć, kwestia proporcji mniej więcej, jaka część była w studiu robiona na green screenie, a jaka część była robiona, jeśli to nie jest tajemnica, jeśli to nie...
to nie jest żadna tajemnica, ale powiem, że i to mam wielką radość, dlatego że rozmawiamy o efektach przy samolotach, rozmawiamy być może o efektach przy pancerniku, a proszę mi powiedzieć, proszę mi wierzyć, duża część Bardzo duża część naszego filmu jest z udziałem efektów komputerowych. To są w zasadzie wszystkie widoki z okna, wszystkie okna są pozamykane blue boxami, wszystkie dekoracje na zewnątrz koszary, wszystkie okręty, wszystko jest domalowane.
Nowoczesny film po prostu. Tak się dzisiaj kręci filmy.
Tak się dzisiaj kręci film i mam radość, dlatego że rozmawiamy o tym, co jest oczywiste i co można skrytykować.
Tak.
I jeżeli ktoś po prostu chciałby coś powiedzieć od siebie, to ma to pole do popisu. Natomiast proszę mi wierzyć, nie zauważy 95% efektów, które są w tym filmie komputerowych, bo są tak dobrze zrobione. Krytyka jest bardzo podzielona i to jest też ciekawe zjawisko przy tym filmie.
Ale ona jest podzielona wiekowo? Czy jak to wygląda?
Ja bym powiedział, że ona jest bardziej podzielona przez pryzmat pieniążków i źródła, z których się pobiera wypłatę. To jakoś tak dziwnie to się poukładało. Mam wrażenie, że są takie pewne grupy, które są skupione wokół pewnych źródeł i one mają pewne jakby odgórnie narzucone tezy, ale czyż nie tak jest? No proszę, proszę, proszę się nad tym zastanowić. Natomiast zauważyłem, że ci, powiedzmy, którzy są w samopas puszczeni, którzy wiadomo, że jakby działają sami na własny użytek i nie mają w tym żadnego interesu, ci mówią fajnie, super, okej. I ciekawie to też ujmę, dlatego że taka dosyć ciekawa, zastanawiająca rzecz. Na początku, kiedy pojawiły się te pierwsze głosy na temat naszego filmu, środowiska prawicowe były bardzo przeciwne. Dla nich jakby ten sposób przedstawienia, <clears throat> kiedy filmu nie było, kiedy dyskutowaliśmy scenariusz, to środowiska prawicowe były oburzone, tak? Jak można tak przedstawić. Teraz paradoks, po filmie w kinie, kiedy już możemy go oglądać, środowiska prawicowe mówią fajne, super, okej. I ci krytycy, którzy wywodzą się jakby z tych środowisk, ci dziennikarze, którzy się wywodzą z tych środowisk, piszą hura optymistyczne opinie i recenzje. To jest dla mnie wielkie zaskoczenie. Natomiast no, część ludzi rzeczywiście próbuje to jakby ukręcić, tak? Czyli próbuje ustawić się do tego na zasadzie nie, no bo jak to w polskim filmie można, to patos, sentymentalizm, to hymn śpiewają, jak to?
Gdzie tu brudny żołnierz? Gdzie tu lizanie fotografii i różne takie rzeczy? Także troszkę tego było.
Gdzie te wszystkie ohydne, straszne rzeczy, no, których tak naprawdę, przepraszam, których tak naprawdę w tym filmie jest bardzo dużo, bo w zasadzie wszystko, co myśmy ustalili do tego filmu, myśmy do niego włożyli. Z tego scenariusza nie wyleciały sceny.
To miałem następne pytanie odnośnie tej cenzury prewencyjnej.
Wiem. Proszę.
Ile wyleciało z tego, tych materiałów?
Nic, nic.
Nic.
Ja nie będę...
Po tej akcji z ministrem Nowakiem.
Tak. Ja nie będę ukrywał oczywiście, że pewne naciski były, tak? Pewne głosy, które mi coś sugerowały, były.
Ale przepraszam, to były głosy nie tyle cenzury, co takiego jakby życzliwego wsparcia. Na zasadzie może będzie łatwiej, albo może się uda, jeżeli coś tam ustąpisz, coś po co wkładasz kij w mrowisko i tak dalej.
Po co wkładasz kij w mrowisko?
Więc to mniej cenzuralne zabiegi, a bardziej takie życzliwe bym ujął. Natomiast, w cudzysłowie oczywiście, natomiast generalnie od samego początku, od powstania scenariusza, pod wpływem jakiejkolwiek nagonki, jakiejkolwiek awantury, ja nie dokonałem żadnej zmiany w tym scenariuszu. Czyli dziś oglądamy taki film, jaki ja założyłem od samego początku.
Jaki był na samym początku?
Wyleciały sceny, ale one wyleciały pod wpływem realizacji, pod wpływem tego, że na przykład zabrakło pieniędzy na jakąś część, albo nie było już czasu na realizację. Wtedy pewne rzeczy wylatują, albo cały wątek wyleciał, w którym zawierają się na przykład karty, lizanie kart. Natomiast nic nie wyleciało intencjonalnie, bo jakiemuś politykowi się coś w naszym filmie nie podobało. Bardzo mi na tym zależało, żeby w tej kwestii nie ulec, bo
Bo to był kręgosłup. Jeżeli ruszymy kręgosłup, to się rozwala nam wszystko.
gdyby to rozwala się, ale to już nie tylko ten film się rozwala, rozwala się jakby cała struktura naszego myślenia o nas, o Polakach, o sztuce, o tym, jak my siebie tutaj w tym wszystkim świecie całym widzimy. Po tośmy obalali, za przeproszeniem, no ja nie, bo ja <laughs> robiłem maturę w tym roku, ale po to runął komunizm, żebyśmy teraz mieli wolność wypowiedzi, tak? A nie polityk jeden zmarszczy czoło i wtedy wszyscy będą cichutko drżeć, bo on może zabrać korytko. No przepraszam bardzo, no.
Niech to będzie puenta.
Niech to będzie puenta.
Róbmy tak dalej. Bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję najmocniej.